To absolutnie niesamowite, ale chyba nigdy w życiu nie zmieniałem nic częściej niż układ biurka i narzędzi, które wykorzystuję do pracy. A że pracuję bardzo dużo, to muszę mieć pewność, że pracuję na absolutnie najbardziej produktywnej konfiguracji i właśnie o niej dzisiaj opowiem. I to w wersji, której nie widział jeszcze prawdopodobnie nikt, czyli takiej ładnie posprzątanej, poukładanej, jak to na wszystkich filmikach na YouTubie bywa, ale spoko, spoko, nie przejmujcie się, to stanowisko wygląda tak dobrze tylko do dzisiejszych nagrywek. A jest to miejsce, w którym pracuję, odpoczywam, uczę się, projektuję nowe rozwiązania i mówię o tym, aby nadać właściwego kontekstu. Sercem mojego setupu jest biurko z regulowaną wysokością blatu. Blat to lity dąb, cztery centymetry, lakierowany z wypełnieniami z czarnej żywicy. Całość o wymiarach sto czterdzieści na siedemdziesiąt pięć i jestem absolutnie zakochany w tym biurku. Uwielbiam strukturę i energię, która płynie z drewnianych mebli. Dodatkowo jego wielkość jest idealna do mojej konfiguracji sprzętowej i to już właśnie do niej teraz przechodzę. Nad biurkiem rozpościera się dwudziestosiedmiocalowy monitor LEDowy iiyama, który jest zawieszony na specjalnym ramieniu, umożliwiającym umieszczenie Stream Decka pod spodem i też sterowanie tym góra-dół. Kiedyś miałem dwa monitory po dwadzieścia cztery cale, oka-, ale okazało się to zbyt duże, więc potrzebuję takiej przestrzeni na ekranie, która daje dwie kartki A cztery, mniej więcej coś takiego, umieszczone obok siebie. Często pracuję tak, że mam dwa okienka obok siebie otwarte. Jedna to przeglądarka internetowa, druga to na przykład notatnik, gdzie coś piszę. Wspomniany Stream Deck to jest dodatkowa klawiatura, którą wykorzystuję do sterowania oświetleniem, nagłośnieniem. Ona jest, e, też, e, takim pozbawieniem jakiegokolwiek tarcia pomiędzy zmianami scenariuszy pracy, o których pewnie opowiem też na łamach innego odcinka. Jeżeli już jesteśmy przy klawiaturach, to jako użytkownik Apple korzystam z klawiatury Apple Magic Keyboard, którą na zmianę stosuję z otwartym laptopem. Ona mi służy do jakby tutaj zaskakująco pisania. Lubię ten skok klawiszy, lubię jej design i niewielkie rozmiary, służy mi to już od kilku lat. Obok klawiatury używam myszki Logitech M X Master dwa S, którą odziedziczyłem po grafiku Darku, który to też przesiadł się na nowszy model. Jako eks-nałogowy gracz w Counter-Strike'a jeden sześć preferuję większe myszki, w związku z tym, e, też, e, nie korzystam z Magic Apple Mouse i też zrezygnowałem z touchpada. Ja wiem, że są tam takie aplikacje jak Better Touch Tools, które dają naprawdę mnóstwo, e, ciekawych rozwiązań, ale jako gracz preferuję myszkę. Cała ta konfiguracja jest zasilana przez mojego ukochanego Maca Air z procesorem M dwa w kolorze Midnight Blue. Na żywo prezentuje się absolutnie obłędnie. Konfiguracja z szesnastoma gigabajtami ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów dysku. Dodatkowo w chmurze Apple mam jeszcze dwa terabajty.
I mogę powiedzieć, że w tej konfiguracji to już jest mój czwarty komputer z logo nadgryzionego jabłka. Teraz słyszysz mój głos, wow, na YouTubie, ale też w podcaście i dzieje się to dzięki mojemu dyżurnemu mikrofonowi, czyli legendarnemu wśród internetowych twórców Yeti Blue. Przez moment korzystałem z Shure M V siedem, ale nie do końca podobała mi się jego barwa. Mój Yeti jest zawieszony na statywie Mozos i to jest dużo lepsze rozwiązanie niż standardowe takie uchwyty, statywy stawiane na biurku, które są dodawane do pudełka. Przez długi czas byłem tylko głosem z głośników, ponieważ działałem głównie w obszarze podcastów. Dalej oczywiście to robię, mając na koncie blisko sto pięćdziesiąt odcinków, ale jak widać teraz aktywnie dołączam też obraz, a to oznacza, że potrzebna jest kamera do nagrań. Aktualnie właściwie już od dwóch lat korzystam z Canona M sześć Mark dwa w połączeniu z obiektywem Sigma szesnastomilimetrowym z przesłoną jeden cztery i to pozwala uzyskać ten ładny efekt rozmycia w tle. Powoduje to nawet, że taki bałagan, nieład nabiera estetycznego wyglądu. Kamera, nawet najlepsza, da słaby obraz, jeżeli nie zapewnimy jej odpowiedniego światła. I o tym będzie kolejny punkt do omówienia, bo oświetlenie to jest ostatnio największe usprawnienie, jakie wprowadziłem. Przesiadłem się z Yongnuo Yongnuo no, no, I N trzysta na Elgato Keylight. Lampy Elgato są łatwiej sterowalne z aplikacji Control Center, dają też mocniejsze światło. No i dorzuciłem do tego wszystkiego światło konturujące z tyłu, po mojej prawej stronie. Prawdopodobnie jeszcze zamontuję jedną gdzieś tam lampę z góry na suficie, aby dało się łatwo skierować, doświetlić jeszcze jeden element. Gdy nie stoję, to siedzę na przerobionym fotelu M-Position, od którego odkręciłem wszystkie niepotrzebne mi elementy typu podłokietniki, oparcie pod głowę, a także wysięgniki pod laptopa. Fotel ten jest w pełni ergonomiczny, pozwala na dostosowanie go do sylwetki w sześciuset czterdziestu czterech wariantach, ma funkcję leżenia, przydaje się to w przerwach między spotkaniami online. Mam go już wie-, od wielu lat i pamiętam, że był to jeden z pierwszych taki mega drogi zakup na firmę. Dałem za niego chyba pięć i pół tysiąca złotych, już dzisiaj tych foteli nie produkują. To by było na tyle z tych rzeczy z mojego setupu. Mam jeszcze sporo akcesoriów typu nagłośnienie smart home, oświetlenie L E D i naprawdę wiele innych gadżetów, o których mógłbym jeszcze długo opowiadać. Pytanie, czy ktoś chciałby tego słuchać? Jeżeli będzie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym wideo, to biorę się za nagranie takiego materiału. A jeżeli masz dla mnie jakieś rekomendacje co do usprawnień, które tu jeszcze mogę wprowadzić, co mogę zakupić za swoje ciężko zarobione złotóweczki, to zapraszam do sekcji komentarzy. Widzimy się w kolejnym wideo.